Tymczasem pozdrowienie mieczem i rozpoczynamy to starcie.
Stop! Stop!
Stop, stop. Voilà. I ruszyli, moi drodzy. Walki są mocne, ale bezpieczeństwo naszych zawodników jest dla nas priorytetowe, tak więc sędziowie czujnym okiem przyglądają się i liczą nie tylko punkty, ale także zwracają uwagę na każde ewentualne uszkodzenie pancerza, które mogłoby zagrozić poważniejszą kontuzją. Stop i koniec czasu. Dajcie im oklaski. Ostatnia walka w grupie czwartej, a zwycięzcą jest Grzegorz Strządała, kompania Gryfitów.